Indiana Pacers odpada w pierwszej rundzie. Paul George ogłasza, że nie przedłuży kontraktu i chce iść do Lakersów. N B A szaleje, każda drużyna walczy o George'a. Celci walczą i po drodze zaliczają masę głupich błędów. Lakersi walczą, ale nie mają niczego do zaoferowania. Cleveland walczą, ale sorry Kevin Love to trochę za mało. Na Twitterze to na plotek zero konkretów. I nagle bang! Paul George wędruje do Oklahomy. Jak do tego doszło? Nagroda Złotego Internet Explorera wędruje do mnie. Ha! Gdyż dopiero dziś mogłem zabrać się za nagranie tego materiału. Trzeba było wziąć wolne na rozpoczęcie wolnej agentury, no ale trudno, nadrabiamy zaległości. Pamiętajcie tylko, że o ile spóźniam się z materiałami na YouTube'a, to wszystkie ruchy kadrowe i breaking newsy z N B A zawsze szybciutko wędrują na mojego fanpage'a na Facebooku. Zalajkujcie. Koniec prywaty, czas na poważne tematy. W Oklahomie doszło do kradzieży, nie pierwszej zresztą podczas tegorocznego off-season. Paul George został wytradowany do Oklahoma City Thunder w zamian za Victora Oladipo oraz Domantasa Sabonisa. Czy ktoś jest w stanie wytłumaczyć mi ciąg myślowy menadżerów Indiany? Ja rozumiem, że oni stoją pod ścianą, że nadchodzi czas przebudowy, że lepiej zdobyć cokolwiek niż nic, ale czy Oladipo i Sabonis to nie jest trochę za mało jak na gwiazdę kalibru Paula George'a? Cofnijmy się trochę w czasie. Na stole leżała trójstronna wymiana między Denver, Indianą oraz Cleveland. Według niej do Nuggets powędrować miał Kevin Love, do Cavaliers Paul George, a do Pacers wysoki pik w drafcie i coś tam jeszcze, ale sami widzicie, że dla Indiany ten deal zbyt dużego sensu nie miał, więc nie dziwne, że go odrzucili. Boston Celtics natomiast mieli w noc draftu na talerzu Jimmy'ego Butlera, ale odpuścili go, bo na drugim froncie walczyli o Paula George'a. Ten deal był już klepnięty, już wszystko było dograne i kilka źródeł na Twitterze nawet zamieszczało przez ułamek sekundy planszę z Paulem George'em w trykocie Celtów. W ostatniej chwili jednak Indiana wycofała się z pomysłu, a temat z Jimmym Butlerem stał się przeszłością, gdyż byki zdążyli się już dogadać z wilkami. Zachłanność nie popłaca. Najważniejsze pytanie brzmi, czy Celci zaoferowali za mało? Spójrzmy, za Paula George'a byli w stanie oddać trzy pierwszorundowe piki, no z tym, że żaden z tych pików nie był nawet z pierwszej dziesiątki, ale także dwóch starterów w postaci Jae Crowdera oraz nie wiadomo kogo. Niektóre źródła podawały, że tym drugim zawodnikiem miał być najprawdopodobniej Avery Bradley.
Krótka retrospekcja za nami. Paul George przechodzi do Oklahomy. Dlaczego Indiana stwierdziła, że Oladipo oraz Sabonis to lepszy deal niż Bradley, Crowder oraz kilka pików z draftu? Nieważne, przyjmijmy to jak mężczyźni. Stało się! Składam kondolencje fanom Pacers. Wschód stracił kolejną gwiazdę. Zachód stał się jeszcze mocniejszy. LeBron James otrzyma jeszcze więcej głosów za rok w playoffach, że ma za łatwo, a Russell Westbrook zyskuje nowego kolegę, w którym zobaczy odbicie nieco gorszego Kevina Duranta. Powiedzmy sobie to wprost, Russell Westbrook zasłużenie otrzymał nagrodę M V P, bo w zeszłym sezonie wyczyniał cuda. Głównym powodem tego jednak był fakt, że brak Duranta spuścił Westbrooka ze smyczy. Russell nie był ograniczany niczym i nikim, rumakował po boisku, robił co chciał i kiedy chciał. Wraz z nadejściem Paula George'a to się zmieni. George jest typem samca alfa i czasami objawiało się to w dość absurdalny sposób. Chociażby tym, jak często musiał wypowiadać na głos: to moja drużyna, to ja jestem liderem, to ja to, to ja tamto. Czy prawdziwi liderzy muszą wszystkim wokół o tym przypominać? Ciężko wyrzucić z pamięci konferencje prasowe po porażkach z Cleveland w pierwszej rundzie tegorocznych playoffów. Paul George oskarżał swoich kolegów z drużyny za brak zaangażowania oraz złe decyzje rzutowe. Indiana mogła zwyciężyć jedno ze spotkań, ale C J Miles przestrzelił w ostatniej sekundzie, co Paul George skwitował gorzkim: on nie miał tego rzucać, to ja tu jestem szefem, takie rzuty powinny należeć do mnie. Chwilę wcześniej George był jednak podwojony, więc musiał oddać piłkę do Milesa, no i było za późno, by wymyślić inny rzut. No sorry Paul, ale nawet Michael Jordan, kiedy był podwajany, był w stanie podać na czystą pozycję Steve'owi Kerrowi na zwycięstwo w finałach. W meczu numer cztery Paul George z kolei przyceglił ciężki rzut za trzy punkty, który mógł doprowadzić do remisu. Rzut, który mógł należeć do Jeffa Teague'a, który czekał po drugiej stronie boiska, miał dwa kilometry wolnej przestrzeni koło siebie. Wystarczyło mu podać. Westbrook wie, jak to jest być opcją numer dwa, bo jeszcze dwa sezony temu grał przy boku Kevina Duranta. Ostatni sezon jednak odblokował go w pełni i wątpię, by chciał ponownie wrócić do tej roli, co oczywiście na pewno i tak by nie wystąpiło, bo po pierwsze Oklahoma należy do Russella, a po drugie Russell jest po prostu o wiele lepszym zawodnikiem niż George. Do czego dążę? Czy Paul George ze swoimi władczymi zapędami dostosuje się do Westbrooka? Duet ten wygląda na papierze kosmicznie, ale czy panowie dogadają się ze sobą na boisku? No i najważniejsze, do kogo będą należeć ostatnie rzuty w wyrównanych końcówkach spotkań?
Ten materiał nie ma na celu zniechęcić Was do Oklahomy oraz do całego sensu tej wymiany. Wszystkie moje wątpliwości mogą okazać się w końcu zwykłymi myślowymi wypierdkami, bo ostatecznie obaj gracze mogą przysiąść, zapoznać się bliżej, dogadać co i jak i idealnie połączyć siły, by pokonać wspólnego wroga. Chęć zwycięstwa powinna i musi być silniejsza niż kolejne indywidualne osiągnięcia. Mam tylko jeszcze jedną obawę, która nie spodoba się fanom Oklahomy. Paul George przechodzi do O K C na jeden sezon i za rok będzie musiał podjąć decyzję, czy dalej chce iść do Lakersów, czy może jednak zostanie na miejscu. Wszystko zależy od tego, jak ułoży mu się gra z Westbrookiem. Westbrookiem, który za rok również zostanie wolnym agentem i będzie mógł decydować o swoim losie. Pytanie, jakie ciśnie mi się na usta, to jeśli panowie się dogadają, to w dwa tysiące osiemnastym roku może zechcą dalej grać razem, ale w Los Angeles Lakers.
Oh my God!
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o całej tej wymianie. Jeśli materiał się wam spodobał, zostawcie łapę w górę, wyślijcie ten materiał znajomym, którzy też kochają basket. Ja jestem keepthebeat, robię filmy o koszykówce, także jeśli jesteś tutaj nowy, zajrzyj na mój kanał, zasubskrybuj i sprawdź, co tam jeszcze innego natworzyłem. Piona!